Dziś na konta blisko 1,8 miliona seniorów wpłynie ostatnia transza 13. emerytury. Przyjrzymy się, dlaczego otrzymywane kwoty mogą różnić się od oczekiwań oraz jakie decyzje ZUS wysyła w związku z wypłatą. Poruszymy także kwestię ewentualnych zwrotów. Bądźcie z nami, by poznać szczegóły. To już ostatnia taka chwila w tym roku, kiedy wielu starszych obywateli z niecierpliwością oczekuje na przelew, na który czekali przez długie tygodnie. Choć z założenia powinien to być moment pełen radości, warto pochylić się nad należnymi sumami, aby uniknąć rozczarowań. Wkrótce Zakład Ubezpieczeń Społecznych rozpocznie wysyłkę decyzji, które mogą zaskoczyć niejednego odbiorcę. W dniu 25 kwietnia, wybitnie istotnym dla niespełna 1,8 miliona emerytów, następuje przekazanie ostatniej części tzw. 13. emerytur. Jest to dodatkowe, roczne wsparcie finansowe, które zostaje przyznawane wraz z comiesięcznym świadczeniem emerytalnym lub rentowym, osiągając wartość odpowiadającą najniższej emeryturze w danym roku. W roku 2025 wysokość tego dodatku wynosi 1878,91 zł brutto. Istotnym jest, że trzynastka nie pojawia się na koncie beneficjenta jako oddzielny przelew, lecz zostaje automatycznie dodana do regularnej wypłaty, co może skomplikować sprawę tym seniorom, którzy próbują szybko zweryfikować poprawność otrzymanej kwoty. Często początkowa ekscytacja związana z dodatkowymi funduszami gaśnie, gdy zaczynają się szczegóły dnia codziennego. Na przykład potrącenia, składka zdrowotna obcina wartość 13. emerytury o 9%, co w bieżącym roku daje objęcie 169,10 zł z kwoty brutto. Dodatkowo, jeżeli nie przesłano wcześniej do ZUS formularza EPD 21 rezygnującego z zaliczki na podatek dochodowy, zostanie ona jeszcze zmniejszona. Jeśli takie zwolnienie zostało przyznane, jedynym uszczupleniem będzie wspomniana składka zdrowotna, dzięki czemu kwota do wypłaty wyniesie 1709,81 zł netto, co dla wielu wciąż stanowi znaczne wsparcie finansowe. Jednakże pewna część emerytów nie rozumie, dlaczego na ich kontach widnieje mniejsza suma, choć początkowo obiecano im niemal 1,9 tysiąca złotych, rodząc pytania i wątpliwości. Po zakończeniu procesu wypłaty dodatkowych świadczeń, Zakład Ubezpieczeń Społecznych rozpoczął rozsyłanie powiadomień do wszystkich beneficjentów, którzy otrzymali 13. świadczenie. Każda przesyłka zawiera dwa rodzaje dokumentów: jedną decyzję dotyczącą waloryzacji oraz drugą dotyczącą przyznania dodatkowego rocznego świadczenia finansowego. Co warto podkreślić, kwoty podane w dokumentach wyrażane są w wartościach brutto. Dopiero w zawartości listu ZUS wskazuje, że od tej kwoty zostanie objęta składka zdrowotna oraz zaliczka na podatek dochodowy, zgodnie z obowiązującymi krajowymi przepisami podatkowymi, a w razie potrzeby również międzynarodowymi. Taki sposób prezentacji sumy często prowadzi do nieporozumień wśród starszych osób, które próbują porównać liczby podane w decyzji z rzeczywistymi wpływami na ich konto bankowe.
W przypadku wystąpienia jakichkolwiek wątpliwości, niezgodności w obliczeniach lub podejrzenia błędu, emeryt lub rencista ma możliwość odwołania od decyzji Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Jest to możliwe w ciągu 30 dni od momentu otrzymania decyzji. Odwołania można złożyć na kilka sposobów: pisemnie, osobiście w placówce, listownie lub ustnie do protokołu. W odwołaniu musi znaleźć się podpis osoby zainteresowanej lub jej pełnomocnika i zostanie ono rozpatrzone przez odpowiedni sąd pracy oraz ubezpieczeń społecznych. Kluczowe jest dotrzymanie terminu, ponieważ po jego upływie decyzja nabywa moc prawną i nie można się od niej już odwołać. Jednym z bardziej niepokojących elementów korespondencji jest informacja, która może wywołać zaniepokojenie wśród niektórych seniorów. Dotyczy ona możliwości zwrotu otrzymanej trzynastki. Zakład Ubezpieczeń Społecznych wyraźnie zastrzega, że jeżeli okaże się, iż na dzień 31 marca 2025 roku dana osoba rzeczywiście nie miała uprawnień do tego świadczenia, z którego wynikała 13. wypłata, to zostanie ona uznana za świadczenie nienależnie pobrane i będzie musiała zostać zwrócona. W ten sposób ZUS stara się zapewnić, że wszystkie alokacje finansowe są przeprowadzane zgodnie z prawem, chociaż nieprzewidziane konsekwencje tego procesu mogą wprowadzać niepokój wśród obywateli. Zakład Ubezpieczeń Społecznych ma prawo żądać pełnego zwrotu świadczeń w przypadku, gdy określone kryteria nie zostaną spełnione. Dotyczy to szczególnie tych, którzy zdecydowali się przejść na wcześniejszą emeryturę lub rentę, ale jednocześnie pracują dorywczo. Jeśli osiągane przez nich dochody przekroczą określone limity, może to skutkować utratą prawa do otrzymywania podstawowego wsparcia pieniężnego, co z kolei automatycznie eliminuje możliwość otrzymania dodatkowej, 13. wypłaty. Sytuacja komplikuje się jeszcze bardziej, gdy nawet chwilowe przekroczenie dopuszczalnego poziomu dochodu prowadzi do potrzeby zwrotu przyznanych kwot. Osoby pracujące na umowach zlecenie lub prowadzące niewielkie działalności gospodarcze mogą być szczególnie narażone na takie ryzyko. Dlatego też ważne jest, by stale mieć na oku swój poziom przychodów i w razie wątpliwości konsultować się z przedstawicielami ZUS. Zaniedbanie tej kwestii może wiązać się z dotkliwymi konsekwencjami ekonomicznymi, w tym z koniecznością oddania całej uzyskanej pomocy finansowej, nie wykluczając naliczania odsetek od tych sum. Warto zatem być czujnym i odpowiedzialnym w monitorowaniu swojej sytuacji finansowej.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.